Hej ludziska i zapraszam na kolejny odcinek Panini UEFA Euro 2016. Dzisiaj, jak widzicie, zrobiłem sobie małe zakupy. No, zakupy. Po prostu kupiłem sobie puszki, jedną dużą, jak widzicie, którą otworzymy sobie później. A dzisiaj zajmiemy się tą oto mini puszką kolekcjonera. No, jak obiecywałem, będzie jeszcze parę zestawów i właśnie tak zrobiłem. Mam tutaj mini puszkę, dużą puszkę, jak mówię, już w następnym odcinku. I podobno pojawiły się też blisterki ze smyka, na razie poczekam z tym. Zobaczymy, popatrzę, jak co się tam może trafić, jakie limitki i może też u mnie na kanale się takie coś pojawi, ale na razie mini puszka. No, co mi wpada w oczy, już 25 zł tyle kosztuje obecnie mini puszka. No trochę głupio, bo wcześniej było, w wcześniejszych edycjach była tańsza, no ale trudno. Jest jak jest, dlatego myślę, że to jest chyba pierwsza i ostatnia mini puszka, zobaczymy, co się trafi. Puszka tak wygląda, jest czerwono-niebieska, czyli ma oddać barwy Francji, tak mi się wydaje. Bardzo ładnie to wygląda, fajna puszka. I zawiera ona 5 saszetek z kartami i jedną limitowaną. No jestem bardzo ciekaw, jaka jest limitka. I ja bym powiedział, że od razu startujemy. Jest zafoliowana. Oczywiście tutaj z tyłu to tak wygląda, jest kod kreskowy i taki znaczek, że to jest oryginalne. I folika na bok i zobaczymy, co uda się trafić. No jak widzicie, to jest już bardziej eurowe, bo już nie mogłem wiecznie mieć tej FIFA 365. Puszka, fajnie to wygląda, fajna, fajna sprawa. I zobaczymy, jakie karty wpadną. 5 saszetek, no i limitka. Dobra. Saszetki są tutaj. I limitka. Zobaczymy, jaka limitka. Jestem bardzo ciekaw. Mam nadzieję, że jakaś fajna. Jak nie Polak, to żeby było chociaż Hiszpan. Dobra, 5 saszetek. Tutaj mamy Ronaldo dwa razy, Lewego dwa razy i Bale'a raz. I limitowaną kartą jest... Wow, ale piękna karta. Super, no Hiszpania, ekstra, bardzo się cieszę. Jest Cesc Fabregas na karcie Classic. Nie wiem, czy są też inne w tych puszkach, czy są tylko Classic, czy są też Shiny i tamten. No ta limitka, no okej, stan jest w porządku, fajna karta, bardzo fajna. Super, limitowana edycja. Super, to sobie ją postawimy, to jest limitka i ja jadę od razu z saszetkami. Pierwsza z Cristiano Ronaldo i mam nadzieję, że trafię dzisiaj mojego upragnionego Inventivenesa, bo po prostu ja bardzo mi się te karty podobają i chcę go mieć. Zobaczymy, czy jeszcze uda się uzupełnić coś z albumu, bo na razie tych braków jeszcze jest dość sporo, nawet w bazówkach jeszcze mi brakuje paręnaście kart.
Pójdziemy sobie po prostu tak. Wszystkie są w jedną stronę. Łukasz Szukała, reprezentacja Polski. Tamas Kadar, przypadkiem jest to mój brak z bazówek, nie wiem. Zawodnik Lecha Poznań z Węgier. Dalej Musa Sissoko, Francja. Z Francji mam bardzo mało bazówek, więc fajnie by było, gdyby to była nowa. Dalej mamy tutaj Szwecja, Sebastian Larsson. Następnie jest tutaj, yeah, ale strzał, mega! Defensive Rock, Kamil Glik i mamy Polaka, moi drodzy, super! No przyjrzę się tej karcie dokładniej, nasz siódmy defensive, czyli tylko wyłącznie Serhii Ignaszewicz z Rosji nam brakuje. Piękna karta, Kamil Glik, Defensive Rock. Super karta, pięknie, ale się cieszę, no naprawdę jest to marzenie trafić Polaka. Super, a tutaj mamy Top Joueur Paul Pogba, również mój brak, więc ekstra. Pierwsza saszetka była bardzo, bardzo fajna, nawet jak nie trafiłem nic z drugiego rzędu, jest po prostu super. Top Joueur, Francuz, a więc po prostu super. Druga saszetka jest ze Robertem Lewandowskim i Lukiem Modriciem. Luka Modric. Zobaczymy. Po prostu teraz liczę na jakiegoś Inventivenesa. Czy się trafi, zobaczymy. Neil Taylor, Walia. Paco Alcacer, Hiszpania. Juan Fran, również Hiszpania. Zawodnik Atletico. Mamy teammate Dynamo Stefan Lichtsteiner. A tutaj, <laughs> moi drodzy, słuchajcie, mamy tutaj kartę Time Machine. I to już jest moja powtóreczka, ale pójdzie pewnie na wymianę. Time Machine Zlatan Ibrahimowicz, jaka genialna karta, no po prostu super. Szkoda, szkoda, bo już te wszystkie Time Machine mam zebrane. Ale jeśli ktoś by chciał się wymienić, piszcie po prostu. Piszcie w komentarzach, to się na pewno jakoś dogadamy. Super, Zlatan Ibrahimowicz. Nie gniewam się, że to powtórka. I tutaj jest jeszcze Passion Pride, też nowa karta Węgry. Więc na razie wpada strasznie sporo braków, więc jestem mega zadowolony z tej puszki. Ale wciąż mam nadzieję, że trafię Inventiveness. Po prostu tak mi się one podobają, że po prostu powtarzam to przez cały czas, że mi się te karty podobają i tak już zostanie. Mamy tak. Robert Mack, Słowacja. James McLean, Irlandia. Matteo Darmian, Włochy. Conor McLaughlin, Irlandia Północna. Tutaj mamy specjalną. Tu jest jeszcze teammate key player Wladimir Darida, zawodnik Herthy. A tutaj jest chyba signature, jeśli się nie mylę, powtóreczka. Mats Hummels. Nie wierzę. Dlaczego? Kurde. Szkoda, szkoda, ale zawodnik Niemiec.
Kolejna specjalna. Czyli ta saszetka mnie nie zadowoliła. Ale jeśli ktoś nie ma Hummelsa, oczywiście pisać. Chętnie bym się wymienił. Może nie jeszcze teraz. Może wymiany trochę później, zobaczymy. No i saszetka z Ronaldo i Kane'em. Tą sobie tak otworzymy. Te tutaj karty z tej puszki są wszystkie tak jakby poukładane w tą samą stronę, dokładnie. Mergi Mavraj, William Carvalho, Portugalia, Florian Klein, Austria, teammate Dynamo Marcelo Brozovic. To jest to chyba bardziej wartościowa. Tu mamy wow, logo Anglii, super. Super logo Anglii. Nie, no puszka bardzo udana na razie, bo mamy i sygnaturkę, i tom. A tu jest ekspert Dario Srna. Wow, wow, wow. Super. Dario Srna ekspert, to też jest mój brak. Piękna karta. Piękna, piękna. Na właśnie takim tle kratka czerwono, biało-czerwona. Dario Srna. Since 2002, czyli od 2002 roku w reprezentacji. Piękna karta, no naprawdę te eksperty są super. To jest chyba nasz, nie wiem, piąty czy czwarty ekspert dopiero, a więc jeszcze jest ich trochę. Eksperty się trafiają 1 na 12, a co do tam jeszcze Time Machine 1 na 35, to już chyba wiecie, i sygnaturka 1 na 21, tak? Tak, nie, na 25. Na 25. To może sobie otworzymy tą saszetkę inaczej trochę, w inny sposób. 3, tak. I mamy Martin Harnik, Austria, Ragnar Sigurdsson, Islandia, Łukasz Podolski, Niemcy, czyli Lukas Podolski tak naprawdę. Tu jest jeszcze Turcja, Umut Bulut. Nie wiem, może zacznę od tej. O, Goldstopper, fajnie, fajnie, Goldstopper. Daniel Subasic, Chorwacja. Nie wiem, tutaj pójdzie. A tą kartą chyba to już bazówka. Tak jest, bazówka. Mihai Pintili, Rumunia, key player. I tak by to ten odcinek wyglądał. Tu są wszystkie karty bazowe. No i szczerze mówiąc, fajny, fajny odcinek. Szkoda tylko, że te dwie karty z drugiego rzędu są na powtórce, czyli sygnaturka i Time Machine. Mam nadzieję, że znajdzie się ktoś, kto będzie chciał się na nie wymienić. A tak to już Polaka limitka. To dzisiaj Cesc Fabregas, bardzo ładna limitka, Hiszpania. A więc powiedziałbym, trzymajcie się i zapraszam na dużą puszkę, to już niedługo ten odcinek. Więc do usłyszenia i trzymajcie się no jeszcze raz. Pa, pa!